Kudowska ekipa rajdowa na placu Centrostal zorganizowała imprezę rajdową pod nazwą Jeździmy dla Szymka. Głównym celem imprezy było uzyskanie pomocy finansowej na przeprowadzenie operacji serca dla ośmioletniego Szymona Lewandowskiego, mieszkańca Lewina Kłodzkiego. Koszt całej operacji to około 80 tysięcy złotych. W trakcie trwania imprezy odbywała się zbiórka pieniędzy.
Prawie wszyscy, co wchodzą, dają. Jeśli nie wrzucają do nas do puszki, to licytują przejazdy z kierowcami rajdowymi. Wszyscy mają ogromne serduszka, żeby się podzielić swoimi pieniążkami z chorym chłopczykiem.
I dzisiaj mamy takie tutaj pokazy samochodów rajdowych. Skąd są te ekipy? Ile załóg przyjechało?
Z tego, co w pewnym momencie policzymy, jest to 25 samochodów, czyli tyle, ile bardzo często uczestniczy w zwykłych KJS-ach. To jest to ogromna ilość. Są tu lokalni kierowcy, kudowska ekipa rajdowa, jak również widziałem rajdowy Jugów jest, przyjechali goście z Polanicy oraz jeszcze z dalszych zakątków. Jest to naprawdę bardzo ogromne, bardzo miłe i powiem szczerze, ogromnym dla mnie zaskoczeniem, że taki ogromny odzew.
Dodatkowym elementem tego, że oni tutaj przyjechali, jest to, że są prowadzone różnego rodzaju licytacje. Z czym są związane te licytacje?
Licytacje, tak jak cały charakter imprezy, są związane ze środowiskiem rajdowym. Są to pamiątki rajdowe, gadżety rajdowe, aczkolwiek otrzymywaliśmy również wyjątkowe rzeczy, jak na przykład obrazy malowane aerografem, specjalne bombki, które otrzymaliśmy od rodziny Szymka, dla którego dzisiaj zbieramy pieniążki. Zawodnicy tutaj przyjechali, nie mają wyznaczonej trasy, którą musieliby przejechać, dlatego pozostawiliśmy im ogromną dowolność, aby w jak najlepszy sposób wykorzystali atuty swojego auta. I były to najbardziej widowiskowe przejazdy. Na prawym ich fotelu czy na fotelu pilota zasiadają ludzie, którzy także te przejazdy wylicytują. Dlatego chodzi o to, aby tym na prawym fotelu tak zwanym, czyli pilota, dostarczyć jak najlepszych emocji, aby jak najdłużej zapamiętali i przyjechali do nas w przyszłym roku.
No trasa jest taka no, dla zabawy praktycznie, nie dla żadnych tam zmagań jakichś, nie dla rywalizacji, po prostu dla dobrej zabawy. Zawsze trudno jest po prostu przewidzieć, co się stanie. Auto czasami pojedzie w jedną stronę, czasami w drugą stronę, no trzeba szybko myśleć, żeby coś z tym zrobić, żeby można skontrować, czy tam jakieś przeprowadzić czynności, żeby nic się nie stało poważnego.
Zauważyłem, że to tak zwane, w cudzysłowie gwarowo powiem, palenie gumy, coś takiego też występuje?
Tak, tak, oczywiście występuje, co jeszcze będziemy mieli okazję zobaczyć. Niektóre auta są tak zwane tylnonapędówki, są na to przygotowane, przywieźli z sobą nawet po kilka zestawów opon po to, aby było jak najbardziej widowiskowo.
W tym dniu na Szymka czekała nagroda – przejażdżka samochodem rajdowym, który sobie sam wybrał. Podczas imprezy rajdowej zebrano około 7 tysięcy złotych, 40 euro i 160 czeskich koron.
Chciałbym wszystkim podziękować z całego serca za pomoc dla mojego chorego syna.
Parę złotych się zawsze zbiera na tego synka, na operację i uważam, że takie zbiórki będziemy przeprowadzać więcej i uważamy, że te zbiórki na pewno przyniosą jakiś efekt końcowy, że ta operacja dojdzie do skutku.
Operacja Szymka jest bardzo kosztowna dla rodziny i niestety koszt takiej operacji nie jest refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia w Polsce. Sama operacja kosztuje około 80 tysięcy złotych. Serdecznie prosimy o pomoc w zbieraniu funduszy na ratującą życie operację Szymka. Na ekranie prezentujemy adres fundacji i numer konta, na który możemy wpłacać pieniądze. Koniecznie z dopiskiem 6043 Lewandowski Tomasz Szymon, darowizna na pomoc i ochronę zdrowia. Każdy z nas może pomóc, na przykład przekazując 1% podatku w rozliczeniu rocznym PIT. Wszelkie informacje na temat leczenia i pomocy dla Szymka znajdują się na stronie internetowej www.pomocdlaszymka.org. Za okazaną pomoc w imieniu rodziny dziecka serdecznie Państwu dziękujemy.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.